To jest koteczka Łatka. Nie wiadomo w jakim wieku, ale już nie pierwszej młodości. Bardzo fajna, fajna, przymilna kiciunia. Niudzilla, ty moja, niuńka. Nie ma, ma bielmo na oku, to jest wynik yy, niedoleczonego kataru kociego. Ktoś tam kiedyś zaniedbał. No i ją po prostu, jej poprzedni opiekun po prostu <laughs> zwyczajnie zostawił w ogródku i się wyprowadził. Kituszka. Łatka już ząbków nie ma. Trzeba jej drobno mięsko kroić. No i też je tak sobie podrzuca, wywala z miseczki wszystko. Ale jest to czysta, sympatyczna, bardzo miła kocinka, bardzo lubi głaskanie. Idzie do człowieka, domaga się głaskania. Aż gruczy, tak gruczymy, tak lubimy głaskanie. Oj, bardzo lubimy. Łatulek bardzo lubi.